Siema, w odcinku 13. Skończmy sobie turę. O, możemy kogoś jeszcze zupgrade'ować. Możemy. Weterana. Dobra, spokojnie. Co my mamy tutaj zupgrade'ować? Na pewno tak, exp. Exp generała nie możemy. Co jeszcze możemy? <clears throat> Przepraszam. Tutaj zupgrade'ować. A 10% więcej ruchu może być. Też. Evading Agents, tak może być. Dobra. Kończmy turę. Zobaczmy, co się dzieje dalej. Powinni nas zaatakować. Nie, nie zaatakują nas. To może my spróbujemy ich zaatakować. Jak jedna z ich armii popłynęła do bazy. Mamy tutaj dwie w sumie. Nie wiem, jak to będzie wyglądało. To była chyba zima, więc jak będzie teraz wiosna, to damy radę. Ogólnie już jest dobrze. Piraci już nam nie przeszkadzają. Na razie. Wszystko przed nami, domyślam się. W Apolonii jest nawet 4 na plusie. Zobaczymy, <clears throat> jak będzie dalej. No i tutaj będzie taka nieustanna walka. Dopóki nie zwyciężymy w jakiś sposób z Kartagińczykami tutaj na wyspie, to będziemy bez przerwy takie odbijanie piłki. My ich wybijemy, pójdziemy się pójdziemy sobie do naszej ziemi się ogarnąć. Oni znowu zrobią armię i tak będzie cały czas takie odbijanie piłki znowu. Dobra. Co my potrzebujemy? Potrzebujemy piechoty. Piechoty potrzebujemy. Piechoty. Dobra.
What do you wish of me?
Co on tu ma? 8 nacha, ale co on tu ma?
Yes, no, I cannot.
To jest ważne. Tak, tak.
Can I be of more assistance?
O, nic ciekawego w sumie. Nie ma słoni, to nas interesuje. Dobra, jak to wygląda? Czy ty jesteś w stanie go zaatakować? Jesteś ciekawy, czy też będziesz w stanie go zaatakować? Próbujemy, jak coś, to się cofniemy. Ta, wiem, że nas nie lubicie. Dobra, jeżeli będą chcieli walczyć, to jest po nich. Nie będą chcieli. Tak też myślałem.
Ale zostańmy. Jest tylko jedna sytuacja, która może dać nam w kość. A to taka, iż Syrakuzy nas zaatakują razem z Kartagińczykami. To może być jedyna sytuacja patowa dla nas w tym momencie. Dobra, zapraszamy pana gubernatora do tarasu. Na tarasy. Ci sobie tutaj stali, ale możemy już podjechać tutaj. Może oni też coś trochę pomogą. Dawajcie szybciej. Spacja pomaga. Dobrze. Tutaj sobie już 7 nawet jest na plusie. Dobrze, dobrze. Niech tak będzie. <clears throat> Przepraszam. Dobra. Kasy mamy sporo. Nie ma co narzekać. Nie wiem, czy to nie był jednak błąd tutaj wejść tak głęboko w teren. No zobaczymy, ponieważ jeżeli tutaj była jakaś armia i ona tutaj przyjdzie i trzy armie przyjdą, no, myślę, że powinniśmy dać radę. Mamy dosyć ciekawą kompanię. Dobrze, ten sobie tutaj rządzi, ten też. Na razie nic nie mamy do zrobienia. Varminium też. Jak sobie ci radzą jeszcze zobaczmy. Venetti. No Venetti widzę, że sobie odzyskują siły. Okej, a jak wygląda, jeżeli chodzi o dyplomację? Venetti nie za bardzo dobrze żyje z nimi, więc jest okej. Dobrze, tutaj się będzie działo w takim razie. Ci nas nawet zaczęli lubić, co mnie pociesza. Ci za to odwrotnie, bo i my weszliśmy na teren, ale to nie ma znaczenia i tak jest po nich. Dobra, Ateny jest ok. Czy my mamy z kimś jakiegoś trade'a z Syrakuzami, których zaraz pewnie nie będzie? Dobra, nikogo do upgrade'a. Lecimy kolejną turę. Wiosna. W zimę mieliśmy chyba więcej. O, 4000. O. Cofają się. Cofają się. Gdybyśmy tutaj mieli trzy armie, Syrakuzy już by były nasze. Ale jeżeli zaatakujemy dwoma, wygramy to, będą, no myślę się, masakryczne straty. No i wtedy Kartagina na pewno się nas zemści. Ale my sobie pójdziemy do Panormos i sobie to zgrabimy. I tak będziemy to robili, dopóki możemy. Nie możemy rozdzielać tych dwóch armii, żeby nas nie zaskoczyli w jakimś stopniu, większym bądź mniejszym.
My ancestors have spoken well of you, and so we offer.
Nie, dziękujemy bardzo. Nie jest to nam w ogóle potrzebne. Nie jest ten pakt o nieagresji z wami w ogóle nam potrzebny, ponieważ jeżeli będziecie chcieli być agresywni, to was zetrzemy w proch. Taka jest prawda. Tutaj mieszkańcy Chorwacji, Dalmacji nawet z nami chyba są w niezłych relacjach.
The hungry dogs are all around. The wise man bars his doors and looks for shield brothers.
Teraz widzę, że każdy chce z nami pokoju. Jak zobaczyli, że my mamy trochę więcej siły. Dobrze, jaka misja? 17 tur, Public Works. A co to da? 15%, dobrze. Konstrukcja, dobrze. A czy my już nie mamy czegoś? Nie, my mamy teraz, myślałem. Management. A konstrukcja to będzie tutaj i zrobimy sobie... No dobrze, zrobimy sobie konstrukcję. No dobra, i co my tutaj możemy zrobić? Kiedy my tam dojdziemy? W kolejnej turze? W kolejnej. No to dlaczego by nie? Może nie Primus Inter Pares, może tutaj generał Legio Italica Uno sobie tam pójdzie. Ten będzie go mniej więcej ubezpieczał. Tak. Tutaj ci jadą. Czy to jest flota? Tak. Dobrze. Chyba będzie pierwsza nasza... Kurczę, oni jednak są trochę mocniejsi chyba. Znaczy nie chyba. Na pewno. 120 i ci, a tutaj mamy po ile osób? Po 80. A spróbujmy. A spróbujmy, a co? A mikrokami może ich rozwalimy. Próbujemy. Próbujemy. Nie czuję tego, ale spróbujmy. Będzie pierwsza w sumie taka większa wojna, znaczy na morzu to pierwsza z Kartagińczykami, ale chyba ogólnie będzie taka duża pierwsza. Mare Ionium. Dobrze. Dry. Jest ok, pogoda jest ok. Co oni mają na początku? Gdzie są te ogniowe? To są te ogniowe. Czy tutaj ogniowa? Nie. Kurczę, bardzo dobrze je ustawili z tyłu. Bo z przodu byśmy je rozjechali od razu. Dobra, oby generał nie umarł. Tym będziesz tutaj. Zróbmy sobie tak, że jedna czwórka. Albo może zrobimy tak. I tak.
I dwóch, dwóch, tutaj trzech na ten i będziemy się cofać. Tak, będziemy uciekać, bo to nie ma innej opcji. Nie ma innej opcji niż taki zwrot cały czas. Tutaj wy to już się ustawcie tyłem. Wy to stańcie sobie gdzieś tam z tyłu całkowicie. Dobra, lecimy. Na pewno pierwsi nas zaatakują. Czy to jest ta większa? My mamy 1600, 1200. Wcale nie. My mamy chyba dwa duże, tak.
Let us prove that we are resolute and bold.
No i spróbujemy coś tutaj ugrać.
Victory for Rome!
Dobra. Panowie. Tak. I tak. Czy wy macie jeszcze jakieś? Macie. Zróbmy wam coś takiego. A kto ich już atakuje? Pewnie ci. Te ogniowymi.
At your command!
Nie pociesza mnie to.
Support ships!
Dobra, chłopaki, może wy się trochę wycofajcie, wy też.
Ready! Support ships ready and waiting.
Ja dobrze, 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 dobrze.
Ready for orders.
A niepokoją mnie tamci jednak. <clears throat>
Support ships ready and waiting.
To jednak bardzo zły pomysł w takim razie.
Support ships ready. Ships waiting! Attack for Rome! At your command!
Jak widać na załączonym obrazku.
Take aim!
Ja pierniczę.
Our missiles await your orders.
Uciekaj. Uciekać. <laughs>
Support ships at your command.
O, skubany. Dlaczego on nie chce płynąć? Przepraszam. Tu jest jakiś problem.
Give way! Move out! Give way! Moving out! Obediamus!
Uciekać może niektórym się uda. Może. No wyszło to bardzo źle. Tak jak myślałem, że wyjdzie źle. Ale to spokojnie, tych wszystkich da się odbudować.
Support ships at your command!
To w pełni jest porażka przeze mnie. W pełni. To nie był dobry pomysł, żeby takich ustawiać. Zresztą to w ogóle nie był dobry pomysł, żeby ich atakować. Kompletnie. 4 jednostki straciliśmy. Ale to się bezproblemowo da odbudować. Gorzej plama na honorze pozostaje. Moja i Markusa Brutusa. Oj kurczę, blaszka. Niedobrze, no niedobrze, co zrobimy? Będzie jeszcze raz trzeba jakoś wymyśleć. Avenue Brutus? Ciekawe.
Back!
Doświadczony generał, no było widać to.
It is an honor to serve Rome.
Było widać, słychać i czuć normalnie. Ajajajajaj, jeszcze tu mnie wystawili.
We must rest a while. For honor and glory.
Jak on za mną pojedzie, to może być dosyć słabo. Zresztą w ogóle te statki są jakieś wyczepiste. No nic, nie popisałem się. Tak jak mówiłem, te walki są dosyć ciężkie na morzu. I naprawdę trzeba mieć albo farta.
Ready, willing, and able.
Przeciwnik dobrze tutaj walczy, naprawdę dobrze walczy na morzu. Trzeba mieć od razu jakąś porządną przewagę, żeby dobrze to szło, bo inaczej, jak widać, idzie to bardzo źle.
Commander, ready for orders.
Mam jakieś jednostki, które dużo kosztowały, to jest bez sensu, żeby tutaj były te jednostki 480 do przodu, czy tam około 400. Dobra, może w końcu zbudujemy tutaj te baraki. Tutaj są baraki takie, to tutaj baraki zrobimy auxilii. Tutaj chłopaki też taki ruch powiem z mojej strony.
My skill is
Jeżeli oni przyjdą tutaj jeszcze z jedną armią, to musimy się moim zdaniem wycofać. Ten też mnie nie za bardzo tutaj widok tej armii uspokaja. Sobie może zaczniemy też robić jeszcze jedną armię. Dobra, kogo my sobie możemy wybrać? Jak to wygląda, jeżeli chodzi o naszą politykę? Chętnie bym kogoś zrekrutował z tej Papiri, ale nie ma nikogo. Więc może sobie zrekrutujemy z tej Unii. Tak, jakby co. Tak zróbmy, weźmy kogoś z Unii.
Weźmy kogoś z Juni. Juni. Junia. Dobrze, ten ma jeszcze więcej Zila. Tak zróbmy. Dobra, Rise Army, Recruit. I zróbmy sobie, on będzie miał w sumie... Komu mogłoby tutaj mu zrobić? To musi być szybka armia. To musi być szybka armia, w takim razie nic ciężkiego nie będzie. Będzie miał samych lekkich żołnierzy. Hastati też. I jeszcze zrobimy może dwie konnice. To zrobimy sobie na razie jedną. Ok. Jakby co? Jakby im tym odbiło. A może tak być. Może tak być, jest to niewykluczone. Dobra, czy my możemy jakiegoś agenta specjalnego jeszcze zrekrutować? Możemy. Mamy jednego tu, jednego tu. To nie, na razie nie rekrutujmy. Na razie agentów nam w bród. Markus Legio 1 sobie tutaj widzę rośnie w siłę. Ale jest Legio 1? Legio 1. Nie, to będą cały czas atakować. To on nie potrzebuje żadnych defensywnych skilli. Dobra, tak. Później będziemy szli w tą stronę. Dajmy mu jeszcze Warfare i git. Dobra, czy szybkie sprawdzenie Syrakuzy. No, jest jak jest, no. Dobra, kończymy tą turę. Jest jak jest. No niestety, jeszcze nas dowalą, ale to my sobie spróbujemy uciec jeszcze dalej. Nie możemy uciec? A ciekawe, dlaczego nie możemy uciec? No trudno. To w takim razie klęska już całkowita, ale z jednej strony będziemy zarabiać więcej kasy. A w tym momencie ta flota nam jest niepotrzebna. Wiem, wiem, no wiem. Wiem, że Noble Death. Ale ile oni stracili teraz? A jeszcze ile stracą? Więc jeżeli przewrócimy tą flotę na świeżo, to myślę, że sobie z nimi damy radę.
My people are proud.
Dzięki poświęceniu rzymskim żołnierzom na morzu. To był w ogóle błąd, że ja zrobiłem tych lewi. Zaoszczędziłem trochę kasy, a no widzieliście sami zresztą. Jedyne co mogłem robić, to uciekać. Nic więcej. Oni nic na pierwsze rzuty tych włóczni nie robią.
A właśnie, czy Kartagina już była tura Kartaginy? Była. Czyli oni tutaj nie przyszli. Tutaj są. Fajnie, dobrze.
The spirits have noticed that our treasure stores are wanting.
No.
Can you help with this?
Nie, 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 nie. Nie, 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 nie. Tak jak mówiłem wcześniej, jeżeli by się tak nas nie bali, to by nas zaatakowali, a wtedy byśmy ich zmiażdżyli. A tak to też nam to nie pasuje, żeby się z nimi bratać, bo w późniejszym czasie będziemy mieli problem z ekspansją na północ. Dobrze. Venetii. Chyba się na razie nie muszą przed nikim bronić, ale mogę się mylić. No dawaj, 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 dawaj. Dobrze, wiemy o tym, że Brutus niestety umarł. Szkoda, bo bardzo fajnie się nazywał. No ale trudno. Calpurnia Lanata, chyba kobieta, Polybian Military Reforms. Czyli możemy już. Możemy w takim razie, to jest znak, że możemy zmienić nasze wojsko na lepsze. Po prostu. To chyba jest jeszcze ta zmiana, w której nie ma bardzo dużych zmian, jeżeli chodzi o wojsko. Ale zobaczymy. Zresztą sami zobaczycie, jak to wygląda. Na razie w tym momencie nie możemy nikogo upgrade'ować, ale zaraz się to zmieni. Ci są bardzo blisko w sumie.
Ready for orders.
Ale to zaraz idzie zima i też mi się to nie podoba.
At your command. Commander.
Cofnijmy się
Command. At once.
i w momencie jak będziemy mogli już zupgrade'ować wojska, to jeszcze raz się do nich przejdziemy. Tym razem już bardziej agresywnie. To chyba jakiś zastępca Hannibala, którego rozgromiliśmy. Chyba tak. Dobrze.
Make haste, men.
Czy my na razie potrzebujemy... Oho, właśnie. Czyli już możemy robić tych hastati. Tych takich prawdziwych hastati. I możemy zrobić principes. To są już na pewno lepsze wojska. Nie powiem, że nie. Na pewno lepsze. Czyli my już możemy ich upgrade'ować? Nie, nie możemy. Czyli potrzebujemy tego researcha. No, tak, tak.
Czyli upgrade możemy robić dopiero po tym, jak
At your command.
odkryjemy tą reformę, a kupować jednostki możemy już nowe.
Commander.
To bezsensownie kupiliśmy te jednostki.
At your command.
No ale dobrze, też będą i takie w takim razie. To jest duża różnica w cenie? W sumie to żadna, prawie że. Tym bardziej, że już ich nie ma, tak? Może będzie można je zupgrade'ować. Może. Mamy już tutaj Velites. Velites nieźle sobie radzą, nie powiem, naprawdę nieźle. Już o wiele mocniej dają czadu przeciwnikom.
Soldiering. It's a good life.
Tak też sobie ich jeszcze nawet weźmy, jeżeli możemy.
Ready for orders.
Możemy. Zróbmy jeszcze... Kurczę. Ci Equites też są już w ogóle wyczepiści. No i wyczepistą mają cenę. To na razie nie. Na razie aż tak wyczepistych wojska nie potrzebujemy.
I live to serve Rome.
Dobrze. Jeżeli chodzi o naszą kasę, no to nie wygląda to źle. Wydaje mi się, że po zbudowaniu tego Slave Tradera tutaj nieźle zaczęło się powodzić. Tak mi się wydaje. Czy my możemy zobaczyć, ile kasy dostajemy z slave'ów? Już wcale dużo się tutaj nie zarabia. Taxes to jest 76, 15 około procent to są slaves, a tutaj więcej nawet. Dobrze. Na razie niech tak zostanie. Kasowo jest ok. Na razie nic nie zmieniajmy. Principes. To są już takie początki naprawdę niezłej już piechoty. Naprawdę niezłej piechoty. Ta piechota bezproblemowo poradzi sobie z Kartagińczykami.
We hunger for battle.
Naprawdę. Tu będą Velites. Tu będą też Velites.
At your command.
Damy radę. Tak, zmienimy te wojska i wtedy sobie powalczymy z Kartagińczykami.
Tell me, I'll just scout ahead.
Powiedziałem, że Velites z nikim nie walczą, a widzę, że tutaj się zbroją. A tutaj Liguria wreszcie wyszła od Patawium i też idzie w tą stronę. No nic, dobra. Wkraczamy w zimę. 269 na 268. Uwaga, Kartagina nas atakuje. <laughs> Nie wiem, dlaczego oni nas atakują. Nie wiem. No ale dobrze, jeżeli... Dlaczego by nie skorzystać z tego, że sami chcą nas zaatakować?
Weźmy sobie w niewolę.
Finding shelter.
I teraz po tej turze. Oho. Teraz pytanie. To są wojska jak nic. Dwie duże armie. I nimi trzeba się szybko zająć, bo jeżeli połączą się w trzy, to jesteśmy na przegranej pozycji. Tak, bo to nie ma co tutaj. Nie ma co w takim razie tutaj czekać na nich. Trzeba jak najszybciej spróbować pozbyć się tej armii, bo chyba generał przeżył. Ci idą, chyba do Apolonii będą szli.
We do not have.
Nie, nie chcemy, naprawdę nie chcemy z wami nic. Oni się kierują w stronę Apolonii, bo najłatwiejsze miejsce do przejęcia. Ale jeżeli to tylko zrobią, to te dwie armie ich zniszczą. Dobra. Mamy to. Dobrze. Znowu piraci. A zróbmy sobie tak. Bardzo mi miło. Którego widzą?
The wish of
Skąd wy go widzicie?
I serve only Rome.
Nie wiem skąd. Oho, proszę bardzo. To mnie ciekawi, ta sytuacja.
Moving unseen.
Ta sytuacja mnie ciekawi, co tam się będzie działo. Domyślam się, że to nie jest najlepszy dla was pomysł. Oho. Jest chyba jacyś berserkerzy. W ogóle jest chyba jakaś zaraza. Uważaj. Uważaj, Pompejo. Nie pamiętam, jak się Pompejo nazywa. Dobrze, teraz tak, tych możemy sobie zupgrade'ować. Oni będą dużo kosztować. Tu nie jest źle, a tutaj? Ajajajajaj, dobrze. Trudno. Hastati. Zobaczcie, jak będzie kasa leciała teraz. Tak.
Ready for battle.
Pstryk, pstryk, pyk. 500 w dół. O, taka sytuacja niestety. Dobrze.
Ready for battle. Ready for orders.
Pięknie to wyszło, pięknie, pięknie, naprawdę pięknie to wyszło. Nie za bardzo, tylko piękne jest to. To nie jest najpiękniejsze, naprawdę. Są dwie dwudziechy. Ci sobie nie uciekają. Tak, to są dwie dwudziechy. Musimy się cofnąć w takim razie.
Commander. Our Has been halted. Advance!
Musimy się cofnąć.
Waiting for orders.
Zagrupować. Ja pierniczę. Ja pierniczę.
Ready for orders. Ready for battle.
Ale nam zeszła kasa. Mam nadzieję, że trochę w lato to podskoczy, ale ogólnie nie jest za wesoło. Dobrze, że nie mamy tej floty, bo tutaj wszystko się dzieje
Ever in service to Rome.
nie bez przyczyny. Gdybyśmy mieli flotę, to tutaj nie wiem, ile by było, z dwa, może mniej nawet.
At your command.
Gdzie dwa? Domyślam się, że mniej jeszcze. Dobrze, wy bardzo ładnie się postawiliście im, Kartagińczykom. Zrobimy sobie, bardzo lubię to. Przepraszam. Coś jeszcze możemy sobie ciekawego tutaj. Możemy, Captives. Zrobimy sobie jeszcze tak. Dobra, i co tutaj? Tutaj weźmiemy sobie morale dla przeciwnika na minusie. Upkeep tutaj będzie bardzo ważny. I to w sumie też jest bardzo ważne. 20% więcej amunicji.
Ready for battle. We hunger for battle.
Będzie super dla Velites, którzy od tyłu będą tutaj Kartagińczyków strzelać.
Ready for orders.
Dobrze. No, zapowiada się ciężka walka. Mieliśmy tyle kasy na plusie. Proszę bardzo, już prawie nie mamy kasy. Tutaj idą dwie armie. Przegrana na morzu z Kretesem ogromna. Z jednej strony dobrze, bo mamy kasowo, jesteśmy trochę lepiej, bo tam było jednak 600, to było sama generalska ta flota, gdzie jeszcze te Velites, których było chyba z 5 czy 6, to z ponad 1000, 1500. No nic, do zobaczenia w następnym odcinku. Trzymajcie się, cześć.